W Komendzie Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej w Sieradzu odbył się powiatowy etap ogólnopolskiego turnieju wiedzy pożarniczej pod nazwą Młodzi zapobiegają pożarom. Konkurs rozegrano w trzech kategoriach wiekowych: uczniów szkół podstawowych, gimnazjów i szkół ponadgimnazjalnych. Eliminacje powiatowe były podzielone na dwie części: teoretyczną składającą się z trzydziestu pytań i część praktyczną.
No pytania są trudne, myślę, że nie zawsze im wyższy szczebel, tym trudniejsze. Zdarzają się również i na szczeblu powiatowym, i na szczeblu gminnym. Również bardzo trudne pytania, ale często spośród tej młodzieży to jest, są osoby, które się przez lata powtarzają. Młodzież, która, młodzi ludzie, którzy zaczynali w kategoriach szkół podstawowych, dzisiaj na przykład są w kategoriach gimnazjalnych, czy jeszcze, jeszcze dalej, bo ponadgimnazjalnym, także oni, wiele, wiele osób spośród dzisiejszych uczestników już wiele lat startowało, a zatem, zatem wiedzieli, czego się spodziewać na, na danym etapie właśnie tego turnieju.
Zdania na temat trudności pytań były podzielone.
Poziom trudności w tym roku był moim zdaniem dość wysoki, bo z, nigdy, znaczy od wielu lat uczestniczę w konkursie, nie było aż tak poważnych pytań. Widać, że komenda się w tym roku przyłożyła do ułożenia pytań i pytania były naprawdę na wysokim poziomie.
Które pytanie przysporzyło najwięcej trudności?
Pytanie głównie były z historii, z której się po prostu, mówię szczerze, nie przygotowałem i te, te pytania rzeczywiście przysporzyły trudność. Były to pytania dotyczące założenia Związku Floriańskiego lub też pierwszych straży w Polsce.
Startuję już szósty rok, więc mam za sobą jakiś bagaż doświadczeń, dlatego myślę, że test pisemny nie należał do najtrudniejszych, ale wszystko okaże się po sprawdzeniu testów, kiedy komisja ogłosi wyniki.
Niektórzy uczestnicy konkursu wiążą swoją przyszłość z pracą w straży pożarnej.
Myślę, że jeżeli się uda, chciałbym się dostać właśnie po, po zdaniu matury do szkoły pożarniczej w Warszawie, ale to też zależy od mojego, mojego przygotowania.
Często spośród tych osób, które startują w tym turnieju, to są osoby, którym marzeniem jest zostać strażakiem. To pomaga, to pomaga w egzaminach do szkół pożarniczych, to za to są dodatkowe punkty, za to, że ktoś się dostał do szczebla krajowego i startował w tych szczeblach krajowych jako najlepszy reprezentujący województwo.
Najlepsi okazali się w kategorii szkół podstawowych Roxana Kolińska z Błaszek, w kategorii szkół gimnazjalnych Sebastian Wawrzyniak z Brzeźnia, natomiast w kategorii szkół ponadgimnazjalnych Patrycja Łuczak z Goszczanowa. Zwycięzcy tego etapu będą reprezentować powiat podczas eliminacji wojewódzkich.